Ania Lucińska.
Krzysztof Niewiadomski.
Witamy serdecznie. To jest bardzo, bardzo ważne ogłoszenie w tegorocznej edycji Cumulusów.
Tak, właśnie wczoraj zaprezentowałam Wam listę finalistów dziewiątej edycji plebiscytu Cumulusy, a to oznacza, że dziś oficjalnie rozpoczyna się głosowanie na finalistów, czyli tak naprawdę to już ostatnia prosta w tym wyścigu po prawdziwe Oscary lotnicze, czyli po takie piękne statuetki.
Po takie piękne Oscary i nie ma już teraz zmiłuj, głosowanie jest na ostatniej prostej, macie czas do walentynek, czyli do czternastego lutego.
Czyli dokładnie na trzy dni przed wielką finałową galą, która będzie miała miejsce siedemnastego lutego. I właśnie tam zostaną wyłonieni laureaci, statuetki zostaną rozdane, a ta najważniejsza trafi w ręce szczęśliwca, który otrzyma złotego Cumulusa.
Także nie czekamy, głosujemy es em esowo według wytycznych na cumulusy kropka p l albo przez aplikację Odlotowe Emocje.
Wielkie głosowanie, czas
Start!